Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco, ja jestem bonkol, a to jest Call of Duty dwa. Ostatnio ukończyliśmy kampanię brytyjską, powróciliśmy po przerwie, długiej przerwie, nie nagrywałem właśnie Call of Duty. Dzisiaj już z lepszą jakością możemy sobie odpalić grę na Full H D i zobaczymy, jaka następna misja nas czeka. Ostatnio zrobiliśmy ostatnią z brytyjskiej, e, no to lecimy. Moi kochani, czy wy wiecie, czy wy wiecie, co tu się będzie działo? Okej, powiedzmy, że nie, ale lecimy.
December seventh, nineteen forty-four. Allied forces cross the border between Belgium and Germany, encountering heavy resistance near the town of Bergstein. Towering over the small town is Hill four hundred, providing German artillery spotters with a perfect view of Allied forces for miles in all directions. Devastating artillery barrages directed from the summit inflict numerous losses upon the Allies. Now the U S second Ranger Battalion prepares to capture the hill and deny its use to the Germans.
Dobrze. Lubię w, w ogóle te takie wstawki ze zdjęciami z drugiej wojny światowej. Tym... O, co się działo? Coś się wykrzaczyło. Mam nadzieję, że gra będzie działać. No, coś się nie tak tutaj, to brzydko wygląda, ale miejmy nadzieję, że to się wszystko załaduje. O, wzgórze czterysta.
Listen up. Battalion wants us freezing our asses off on top of that hill by the end of tomorrow. But first we gotta kick Jerry out of this cute little town.
O, Ameryka ponownie. Amerykańska e, kampania. Zdław opór nieprzyjaciela w budynkach. No dobra. To lecimy. O, fuck! Przypominam, gramy na wysokim poziomie trudności. Naprawdę nie ma łatwo. Okej. Czekajcie sekundę, bo za dużo krzyku. Za dużo krzyku, a za mało działania. Ja już widziałem tego Niemca, jak teraz powrócę do gry. Przygotujcie się. Dobra. Jedziemy. Thompsonika mamy. Mamy Thompsona, nie wiem dlaczego nie korzystałem go, tylko z Garanda strzelałem. Wow! Spoko. O kurde, <laughs> chyba w swojego strzeliłem przez przypadek, chcąc wystrzelić ostatnią amunicję. Bo wiecie, żeby Garanda przeładować, trzeba było niestety, ale wystrzelić wszystkie pociski do samego końca. Garand miał taką automatyczny taki mechanizm, który powodował, że po wystrzeleniu ostatniego z pocisków załadowa- w magazynku, automatycznie magazynek pusty po prostu wyskakiwał. Właśnie taki charakterystyczny dźwięk był też pewnego rodzaju e, zdradliwym dźwiękiem. Ja już to chyba mówiłem w jakimś materiale.
Mianowicie, gdy trwała druga wojna, to przeciwnik, a dokładnie na przykład armia niemiecka, wiedziała, że po wystrzeleniu tego magazynku, i to było słychać, bo ten dźwięk był bardzo słyszalny w pobliżu, to jeżeli mm, przeciwnik, właśnie tutaj jeżeli chodzi o Niemca, słyszał ten dźwięk, to mógł spokojnie się wychylić, bo wiedział, że przeciwnik e, jest bezbronny. Przeciwnik jest bezbronny, no ale generalnie oni sobie znaleźli sposób na to. Słyszałem, że zawsze nosili przy sobie jeden taki magazynek pusty i potrafili sfejkować tego reloada, więc generalnie specjalnie e, fejkowali taki dźwięk, aby przeciwnik był zachęcony do tego, aby się wychylić. E, dobra. Gdzie my idziemy, moi drodzy? Idziemy. Wow, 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 spoko. Muszę przeładować. Dobra, przejdziemy sobie za tego traktora. Może coś takiego zrobimy. No. To już jest całkiem spoko. Zmieniamy na Thompsonika. Rzućmy sobie granat do góry. Mam nadzieję, że nikogo nie, tam nie ma. Oni tutaj będą chcieli rozstrzelać tych Niemców. Headshot. Dobra. Upewnijmy się, że gościu wyzionął ducha. Moi drodzy, przechodzimy teraz do górnego pomieszczenia. Tutaj nigdy nie wiadomo, co się będzie działo. Przeładujmy. Tutaj może być niespodzianka jeszcze jakaś. No, na szczęście nie było. Dobra, co my mamy za kolejny? Czyli musimy się przesuwać. Musimy się przesuwać, jedziemy. Wow. Czyli generalnie musimy w to miasto wejść tutaj. Dosłownie wejść w to miasto, a nie do tego miasta. Musimy się wpieprzyć po prostu w buciorach. Niemcy uważają, że to jest ich miasto w tym momencie. No w sumie chyba przewagę liczebną mają, chociaż nie wiem. Dobra, idziemy do góry. Będziemy strzelać sobie z górnego... Z tego budynku tutaj, z górnego... Co tu? Czekajcie, coś tu się działo. Aha. Bo ja chciałem używać, ja mu chyba dałem do zrozumienia. Tutaj ktoś jest? O kurde, jak kaczki, moi drodzy. Jak do kaczek. To na szybciocha to zrobiłem.
Dobra. Odpocznijmy trochę. I oczywiście ich, ich pokłady są strasznie duże, więc my wielokrotnie będziemy musieli po prostu wypatrywać ich w oknach i w drzwiach, aż w końcu się po prostu skończą pokłady tych niemieckich żołnierzy. Dobra. Musimy sobie zejść. No niestety, nic nie zrobimy. Jeżeli nie przejdziemy... Czekajcie, nie ten granat. Miałem w smoke'a rzucić. Rzucimy sobie smoke'a, będziemy mogli sobie bezpiecznie przejść. Smoke właśnie w tym momencie eksplodował. Dobra, i możemy teraz sobie przejść na drugą stronę. Nie, nie robię tylko tego tak, żeby tutaj, że tak powiem, <clears throat> zaimplementować klimat, że ja tutaj w smoke'u się poruszam. Faktycznie ten tutaj smoke grenade bardzo ładnie działa, naprawdę bardzo ładnie. Przez smoke można ładnie przechodzić, oni wtedy nas nie widzą i to jest super. Spróbujmy wejść, oni czekają tutaj Randall oraz Hamon. Ło, kurde, granat! Chyba źle zrobiłem, naszych zabiję. Kurde mol, ale głupota, chyba że się zapisała gra tutaj. Mm, dobra. Już tam idziemy. Źle z tym granatem zrobiłem, naprawdę źle. Ale wiecie co? Zrobię tak. Rzucę tam granaty dwa. I jak kaczki. Leżeć. Leżeć. Dobra. Spotkaj się na drodze, yy, spotkaj się na drodze z sierżantem Randallem. Bardzo dobrze, bardzo okej. To mi się podoba. Coś się w końcu zaczęło dziać. Przejęliśmy odpowiednie budynki. I co teraz, panie Randalu?
This road's blocked off. We're gonna have to cut east.
Droga jest zablokowana, musimy iść. Łociup, ale żeśmy dostali. Zajmij niemieckie, moździerze, fuck. Niemieckie umocnienia na wschodzie, ale oni do nas strzelają. Wow, wow, wow. Fuck, ja tam miałem to zająć. No, chyba sobie żartujecie w tym momencie, jak ja mam ich tam zabić? Dobra, rzucę smoka. Rzucę smoki, dobra. Tu nie mogę przejść. Niestety gra nie jest aż tak inteligentna. Nie przewidziała tego, że będę chciał ją oszukać. Albo na odwrót, jest na tyle inteligentna, że nie dała się oszukać. Dobra, smoke zaraz opadnie. Będziemy mogli przejść.
Okej. Wow, wow, wow. Spadaj. Normalnie, aż się zestresowałem.
Hey, Fritz! Your sister said to say hi!
Ło, jak dostał, moi drodzy, buła. I let's go.
More Krauts in that house to the east! Taylor, move up! Use your grenades and clear that house room by room! Go!
Wow, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Ale żem to zmaścił. Nie wiedziałem, co się dzieje przez chwilę.
Sister said to say hi!
Dobra, weźmiemy sobie to. Garanda, nie, dobra. Czekajcie. Wolę Thompsonika. Thompsonik jest dużo lepszy.
More Krauts in that house to the east!
Dobra.
Taylor, move up! Use your grenades and clear that house room by room! Go!
No nie wierzę, no gdzie oni te granaty mi wrzucają? No ziomek już, uspokój się.
Troops! Near the sandbags! Northwest!
Czyli generalnie oni od tylca chcą mi zajść. Randall, o co chodzi? O co chodzi, Randall? Czy ja coś źle robię? Przecież ja wszystko robię bardzo dobrze. Dobra, ja muszę tam podejść, zdecydowanie. Czekajcie, muszę tą M P czterdzieści wymienić. Eee... Niestety tutaj... Ja coś wymieniłem. Dobra, weźmiemy sobie tą pukaweczkę. I musimy zejść na dół. Oraz wyczyścić to granatami. Dobra, oczywiście smoke grenadesy zrobimy sobie, żeby oni nas nie widzieli. Niech sobie wybuchną te smokesy. I ja już teraz będę mógł się przesuwać. Dobra, ktoś tam otrzymał w bułę. Dostał. Rzucamy granaty tak jak nam kazali. Na dole i u góry.
Cover me! Die!
Cover me. Dobra. Poradziłeś sobie, ziomek. Wchodzimy teraz do góry. O kurde, ale jak tyś tam przeszedł, ziomek? Jak ten Randall w ogóle tu odpierdziela manianę? Dobra. Jest super. Zlikwiduj załogę moździerza, moi drodzy.
Good work. Now let's head north to those enemy mortars.
Musimy się wydostać stąd. Zdecydowanie musimy zejść na dół. I następnie musimy się kierować w kierunku moździerza. Tutaj jest chyba ten gość. Którędy idziemy? Aha, on tędy chce mi tutaj wskazać drogę. No, co on zrobi? Uuu, takie akcje. No ładnie.
German grenade! This way!
Ej, co on z tą glufą, kurde? Ej, MacLeod. Gościu, co ty robisz? Ty się chyba na imprezę spóźniłeś. Jeszcze taki rudy wąsik? No patrz, no, on z tej lufy. Gościu, kurde, normalnie nauczył się chyba z lufy tylko i wyłącznie strzelać. Nie strzela z broni takiej palnej, tylko wybuchowej. Dobra, przejdziemy sobie troszkę do przodu. U góry ktoś jest? Nie. <clears throat> Dobra, u góry nikogo nie ma, więc idziemy dalej. Kolejne niemieckie wojska. Musimy pojedynczo ich wystrzelać. Dostał w czapę, ładnie. Ładnie, Dawid, ładnie, bo wy mnie nie pochwalicie po tym, no to ja sobie wolę już tutaj od razu samemu powiedzieć, że dobrze strzelam, że jest wszystko dobrze.
J forty-two! Get back! Taylor, move up there and take
Jednego pojechałem, drugiego pojechałem, tam jest trzeci, którego nie widzę, ale strzelam skąd lecą kule.
by the sandbags! To the north! Man down!
Kolejny chce wejść do C K M a.
Hey, Klaus! I'll piss on you in hell! Bruce, cover me!
Dobra.
I'm reloading!
Przeskoczymy i lecimy. Tu jest kościółek. Bardzo ładny zresztą. Zapomniałem już, jakie to jest miasto. Co oni tam po niemiecku coś dupczą? Ja, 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 das stimmt.
Listen up. We gotta clear this house.
Musimy oczyścić ten dom. No dobrze.
On my command, kick open the door and frag those Krauts. Ready?
No to dobra.
Now!
Granaty, granaty, granaty. Oni wyjdą zaraz. Dobra.
Go, go, go!
Co go, go, go? Ja mam sam wchodzić? Chyba cię kurde pogrzmiało. <coughs> Aż się kurde zadławiłem. Czekajcie. Musimy ich poczęstować kolejnymi granatami. No dobrze z tego bara, jednym strzałkiem. Aż normalnie taką minę zrobiłem, bo się przestraszyłem. Uuu, ale bułkę zerwał. Dobra, ziomek. Na spokojnie. Powiem wam, że jest naprawdę bardzo fajna teraz rozgrywka na tym wysokim poziomie trudności, bo jak grało się kiedyś na tym najniższym, bo jeszcze nie byłem takim kozaczkiem, jak teraz yy, uważam za takiego właśnie, yy, to chciałem tylko to przejść i mówię, e, ja się boję ginąć, bo to będzie długo trwało. Teraz właśnie chcę, żeby była dosyć fajna, yy, nie dość, że atmosfera, to żeby też oczywiście jakaś taki challenge zrobić, taki poziom trudności, żeby był dostosowany, nie? Co ja muszę rozwalić?
Silence those mortars!
O fucking shit!
Clear that church!
O. Kurde, ale z której strony on chce, abym poszedł? Czekajcie, bo ja nie rozumiem tego gościa. Tędy nie mogę przejść. Jest tu przejście na dole, gdzieś tu go nie ma. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. A, no tutaj mam podejść. No to come on, no. Jedziemy z pukawkami, moi drodzy, to są pukaweczki. Jak grałem, to kiedyś gadałem w ogóle, że to są kap- one strzelają z kapiszonów, bo one taki śmieszny dźwięk mają i one bardzo małe obrażenia zadają, te, te bronie, te karabiny. Nie widzę żadnego. To zły znak.
Weaver, follow me!
No, tak jak myślałem.
That's one less trap to worry about.
Kurde.
Taylor, take out that Panzerwerfer!
Zniszcz pancerwafera. Zajmij kościół, moi drodzy. Teraz musimy kościółek zająć. Rzućmy tam tutaj granat. Tutaj są ludzie. W środku są właśnie... Może tędy wejdę. Ładnie już przygotowani na mnie. Wow, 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 granat, granat. Dobra, weźmiemy sobie broń. Może moi będą chcieli mi dołą- dołączyć do mnie, czy tam tylko jeden gość został? Tam chyba tylko jeden gość został. Ja pierdzielę. Okej. Dobra, on teraz wejdzie. Right side. A to jest mój. Fuck. Nie widzę. Gdzie? U góry? Organista? To ty? Jak tam wejść? Na chórek. E, jak tam na chórek? O, tutaj. Dobra. Gdzie jest jeszcze jakiś organista, co? Come on. Dobra, musimy sobie wziąć inną broń, E P czterdzieści. Zajęliśmy kościół. Spotkaj się na drodze z sierżantem Randallem.
We're gonna dig in and wait for the rest of the company.
Um, musimy się okopać i poczekać na resztę kompanii.
Watch for a counterattack. That hill to the north is crawling with Krauts. Tomorrow morning we're going up there to clean them out.
Jutro, moi drodzy. Jutro.
Spread out!
Zobaczcie, jak się przygotowali.
Right over here!
Guards on the intersection!
<laughs> Mnie to zawsze śmieszyło, że wykonaliśmy całą brudną robotę i dopiero wtedy przychodzą.
Flanks! Let's check out that roadblock!
<laughs> Dopiero wtedy przychodzą. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnej misji. Jeżeli wam się podoba seria, oczywiście możecie to okazać poprzez skomentowanie, zlajkowanie, wejść na mojego fanpage'a. Jak chcecie sobie jakieś gierki kupić w G dwa kropka com, tam na dole macie link, możecie sobie jakieś wyprzedaże znaleźć. Tymczasem żegnam was w tej amerykańskiej kampanii Call of Duty dwa. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!